Siemka. Z tej strony Kacper Lewoniec, a <clears throat> to jest mój drugi odcinek z Survivala z Quertezem, ale dzisiaj jest jeden problem. Jestem tylko ja. Dobra, teraz przechodzę do tematu. Ten filmik jest tak jakby takim wyjaśnieniem, bo poprzedni filmik się nie udał. Po pierwsze były lagi, po drugie coś tam w YouTubie się popsuło, że ten filmik miał niby 3 minuty, a naprawdę miał chyba 15 minut około. I no na pewno nie wiedzieliście, czemu tamten filmik jest popsuty, ale już wam to wyjaśniłem. I teraz, jak widzicie sami, bez Querteza nie ma lagów. No bez niego nie. No z nim są lagi, bez niego nie ma. Tak się pogubiłem trochę. I chciałem taki krótki odcineczek tam wybudować dom. Próbowałem w tym serwerze naprawić, ale teraz jest 11:13. Jest chyba środa. Tak, dzisiaj jest środa. A ja nie jestem w szkole, bo jestem chory. Quertez też jest, ale on nie może gadać. I no i właśnie robię ten odcinek sam. Ten odcinek będzie dosyć krótki. No bo właśnie to miało być tylko do wyjasinienia. Co bym mógł jeszcze powiedzieć? Na pewno, jeżeli Filip mnie ogląda, to pewnie będzie... Albo jeżeli mnie oglądasz, pewnie teraz jesteś na mnie zły, że bez ciebie nagrałem ten odcinek, ale sam wiesz, jakie były lagi. Na pewno kolejny odcinek powinien wyjść lepiej.
Wymyślę sobie jakiś temat przed tym. No i ogólnie, co bym jeszcze mógł powiedzieć? Nagram może jakiś filmik ze Skyblocka. No. Zrobię nową serię ze Skyblocka. Więc zobaczymy, więc czekajcie, tylko nie zabiję szkieleta może. No bo to... Aha, oj kurczak. Niech on mnie zabije już. Te rzeczy były słabe. Więc dzięki, jeżeli oglądaliście ten film. Mam nadzieję, że ocenicie jego pozytywnie. No i ogólnie, że wam ten filmik się spodoba. Jeżeli chcecie być na bieżąco z filmikami, zasubskrybujcie mnie. Owca na szkielecie? Więc trzymajcie się i cześć.